Ból stawów to normalne, bo się jest starym. Słabe jelito to trzeba brać tabletki i tyle. Tak myśli większość starszych osób w Polsce. Ale prawda jest inna. Za tymi przewlekłymi bólami kryje się cichy ogień zapalenia, który płonie w całym ciele i zaczyna się właśnie w naszych jelitach. Dzisiaj ja, doktor Anna Kowalczyk, pokażę Państwu prawdę, o której mało kto mówi otwarcie. Dlaczego im więcej jemy tych rzekomo zdrowych produktów, tym bardziej się zapala nasze ciało. I jaki jeden bardzo znany produkt, który wszyscy mamy w domu, może pomóc wyciszyć zapalenie, pomóc stawom i naprawić jelita od podstaw. Jeśli Państwo czujecie bóle, zmęczenie i nie wiecie dlaczego, proszę nie wyłączać, bo możliwe, że przez wiele lat robiliśmy coś źle i nawet o tym nie wiedzieliśmy. Żeby zrozumieć, dlaczego przewlekłe zapalenie jest takie groźne, trzeba najpierw poznać dwa rodzaje zapalenia. Ostre zapalenie to naturalna ochrona organizmu. Kiedy się skaleczymy, wejdzie bakteria albo przeziębimy się, ciało natychmiast robi opuchliznę, gorąco, czerwień i ból, żeby walczyć z zagrożeniem. Ostre zapalenie przychodzi szybko, zrobi swoją robotę i odchodzi. To mądry mechanizm samoleczenia. Ale przewlekłe zapalenie jest zupełnie inne. Nie krzyczy, nie boli strasznie, nie wysyła nas od razu do szpitala. Ta cisza właśnie czyni je niebezpiecznym. Ono po cichu niszczy stawy, osłabia je, powoduje ich zwyrodnienie. Uszkadza jelita, przez co gorzej trawimy i gorzej wchłaniamy składniki odżywcze. Niszczy naczynia krwionośne, zwiększa ryzyko udaru, wpływa na mózg, osłabia pamięć, psuje sen i w końcu rozregulowuje system odpornościowy, przez co łatwiej chorujemy i wolniej wyzdrowiejemy. Ważne pytanie, od czego zaczyna się przewlekłe zapalenie? Odpowiedź leży w jelitach. Około siedemdziesiąt procent naszego systemu odpornościowego znajduje się wokół jelit. Wewnątrz jelit jest bardzo ważna warstwa ochronna, nazywa się błona śluzowa jelita. Ta warstwa działa jak mądra bariera, przepuszcza potrzebne składniki odżywcze do krwi, ale jednocześnie blokuje bakterie, toksyny i niestrawione kawałki jedzenia. Kiedy długo jemy produkty wywołujące zapalenie, ta bariera zaczyna się uszkadzać. Błona śluzowa robi się cieńsza, słabsza, pojawiają się w niej małe dziurki. Medycyna nazywa to zespołem nieszczelnego jelita. Wtedy bakterie, toksyny i duże cząsteczki jedzenia, które powinny zostać w jelicie, przedostają się do krwi i rozchodzą po całym ciele. System odpornościowy to wykrywa i reaguje bardzo mocno, tworząc stan przewlekłego zapalenia w całym organizmie. Jak to się objawia? Pierwszy znak to tępy ból, szczególnie rano. Nie boli strasznie, ale sztywnieją stawy, lekko boli, trzeba chodzić chwilę, żeby przeszło.
Drugi znak to zmęczenie mimo wystarczającego snu. Śpimy siedem osiem godzin, ale rano i tak czujemy ciężkość, ospałość, nie chce się nic robić. To nie jest brak snu, to organizm zużywa energię na walkę z długotrwałym zapaleniem. Trzeci znak, wzdęcia, puchnięcie brzucha, nawet mało jemy, a jest dyskomfort. Brzuch nie boli bardzo, ale po jedzeniu nie ma spokoju. Raz zaparcie, raz biegunka, może jelito jest lekko zapalone. Czwarty znak, ospały umysł, zapominanie, trudność z koncentracją. To nie jest ciężka utrata pamięci, ale zapominamy drobiazgów, pamiętamy coś na chwilę i zapominamy. Piąty znak, swędzenie skóry, drobne alergie. To nie jest wyraźna choroba skóry, tylko czasami swędzi, drobne wysypki, zmienia się pogoda i jest dyskomfort. I bardzo często pomijany znak to zmienne nastroje, łatwo się denerwujemy, łatwo smucimy, łatwo się niepokoimy bez powodu. Sen jest płytki, niegłęboki. Jeśli Państwo macie dwa lub więcej tych objawów, to znaczy, że ciało wysyła wczesne ostrzeżenie o przewlekłym zapaleniu. Co więc codziennie podpala nasze jelita? Odpowiedź nie jest daleko, kryje się w znanych produktach, które jemy od wielu lat. Pierwszy produkt to rafinowane zboża zawierające gluten, typowo biały chleb, makaron, ciastka, ciasta. Wiele osób mówi, jedliśmy mąkę całe życie i nic się nie stało. Ale problem nie polega na alergii czy braku alergii, tylko na tym, czy nasze jelito jest jeszcze zdrowe. Kiedy błona śluzowa jelita jest już osłabiona lub zapalna, białko glutenu działa jak papier ścierny, który cały czas ociera tę delikatną warstwę ochronną. Wiele osób po zjedzeniu chleba, makaronu czuje wzdęcia, puchnięcie brzucha, ciężkość. To nie dlatego, że za dużo zjedli, ale dlatego, że jelito wysyła sygnał o pomocy. Następny produkt. Ultra przetworzony żywność. To prawdziwa, największa katastrofa współczesnej diety. Proszę pomyśleć. Pakowane słodycze, zupki instant, kiełbaski, konserwy, napoje gazowane, napoje mleczne, gotowe dania. Te produkty mają wspólną cechę: bardzo dużo cukru, dużo soli, dużo złego tłuszczu i szczególnie pełno sztucznych dodatków. Nasze ciało nie zostało stworzone do przetwarzania tych substancji. Kiedy wchodzą do jelita, nie karmią dobrych bakterii, tylko karmią złe bakterie. Z czasem mikroflora jelitowa się wywraca, dobre bakterie słabną, złe bakterie górują, zespół nieszczelnego jelita się pogarsza i cichy ogień zapalenia w całym ciele rośnie. Trzeci produkt wywołujący zapalenie, przemysłowa kukurydza i przemysłowa soja. Większość kukurydzy i soi na polskim rynku to produkt wielkiej rolnictwa przemysłowego. Podczas uprawy często używa się herbicydów, szczególnie glifosatu.
Glifosat to w zasadzie silny środek antybakteryjny. Kiedy wchodzi do organizmu, nie tylko zabija złe bakterie, ale też zabija dobre bakterie w jelicie. Z czasem mikroflora traci równowagę, jelito słabnie, a my nawet o tym nie wiemy. Czwarty produkt – rafinowane oleje z nasion. Proszę spojrzeć na butelkę oleju w kuchni, czy to olej sojowy, olej kukurydziany, olej słonecznikowy, olej rzepakowy. Te oleje podczas rafinacji w wysokiej temperaturze tworzą dużą ilość omega sześć. Omega sześć nie jest złe, ale problem jest w tym, że za dużo i w konsekwencji ciało jest zawsze w stanie gotowości do zapalenia. Piąty produkt wywołujący zapalenie, mleko krowie zawierające białko A jeden. Od dziecka uczono nas, że picie mleka wzmacnia kości, ale mało kto wie, że większość mleka krowiego obecnie pochodzi z ras hodowlanych o wysokiej wydajności. Mleko z nich zawiera białko zwane A jeden. Przy trawieniu białka A jeden organizm wytwarza substancję pośrednią, która łatwo drażni błonę śluzową jelita, powoduje wzdęcia, biegunkę, długotrwały dyskomfort bez wyraźnej przyczyny. Kiedy już mówimy o naprawie bariery jelitowej, teraz musimy wspomnieć o bardzo ważnym produkcie przeciwzapalnym, na który mało kto zwraca uwagę, to glutamina. Glutamina to rodzaj aminokwasu naturalnie obecnego w organizmie i jest to ulubione źródło energii dla komórek jelitowych. Kiedy dostarczamy wystarczająco glutaminy, komórki jelitowe mają warunki do szybszej regeneracji, pomagają załatać błonę śluzową jelita, zamknąć małe dziurki przeciekające, które wcześniej się utworzyły. I najważniejsze jest to, że kiedy bariera jelitowa jest już naprawiona, bakterie i toksyny nie mogą już łatwo przedostać się do krwi. W ten sposób system odpornościowy nie musi cały czas alarmować i zapalenie w całym ciele maleje od podstaw, a nie tylko tłumi objawy z zewnątrz. Gdzie znajduje się glutamina? Co jeść, żeby ją mieć? Czy to trudne? Czy drogie? Dobra wiadomość, glutamina to nie luksus, jest w bardzo znanych codziennych produktach. Pierwszy produkt to wołowina, szczególnie wołowina z wolnego wybiegu. Wołowina jest jednym z najbogatszych naturalnych źródeł glutaminy. Nie tylko to, wołowina dostarcza wysokiej jakości białka, łatwego do wchłonięcia, pomaga organizmowi mieć materiał do naprawy uszkodzonych tkanek. Dla osób z bólem stawów, zapaleniem żołądka, osłabionym jelitem od lat, wołowina ugotowana prosto, mało przypraw, jedzona w umiarkowanej ilości, jest jednym z bardzo dobrych produktów leczniczych.
szczególnie wołowina z wolnego wybiegu, jest jeszcze bogata w cynk, żelazo, witaminy z grupy B, substancje, które wzmacniają odporność i zmniejszają zapalenie w połączeniu z glutaminą. Drugi produkt to bulion z kości. Kości kurze, kości wieprzowe lub kości wołowe, gotowane na małym ogniu, przez długi czas uwalniają glutaminę, kolagen i wiele cennych minerałów do wywaru. Dla osoby słabo jedzącej, zmęczonej, słabo trawiącej, tylko jedna miska ciepłego bulionu kostnego dziennie już pomaga odżywić jelito bez przeciążania go. Kolagen w wywarze jeszcze wspiera stawy, skórę i ściany naczyń, bardzo pasuje dla osób w średnim i starszym wieku. Trzeci produkt to jaja kurze. Jaja kurze to bardzo łatwe do wchłonięcia źródło białka, ekonomiczne, wygodne i pasujące dla prawie wszystkich. Glutamina w jajach pomaga odżywiać komórki jelitowe, podczas gdy żółtko dostarcza wiele witamin i dobrych tłuszczów. Dla osób starszych, które nie mają dużo czasu na gotowanie, jajka gotowane na twardo albo jajka sadzone lekko to bardzo praktyczny wybór. Czwarty produkt to różne rodzaje ryb, szczególnie ryby morskie. Ryby nie tylko dostarczają glutaminy, ale są też bogate w omega trzy. To tłuszcz, który ma naturalne działanie przeciwzapalne w organizmie. Należy wybierać ryby takie jak łosoś, makrela, śledź, sardynki. Najlepszy sposób jedzenia to gotowanie na parze, duszenie na lekko, lekkie smażenie z małą ilością dobrego oleju. Unikamy głębokiego smażenia, bo zły olej i wysoka temperatura niszczą działanie przeciwzapalne. Piąty produkt to mleko i produkty mleczne przyjazne dla jelit. Nie każde mleko pasuje dla osób z wrażliwym jelitem. Należy wybierać mleko kozie, mleko owcze lub mleko krowie. A dwa. Te rodzaje mają strukturę białka bliższą mleku matki, łatwiej się trawią i dużo rzadziej drażnią jelito w porównaniu ze zwykłym mlekiem krowim. Jeśli używamy jogurtu, proszę wybierać naturalny bez cukru, z żywymi, dobrymi bakteriami. Jeść w umiarkowanej ilości, nie używać na całkowicie pusty żołądek. Szósty produkt to kapusta, szczególnie kapusta czerwona. Kapusta jest bardzo dobrym roślinnym źródłem glutaminy, dodatkowo zawiera witaminę U, która wspiera gojenie błony śluzowej żołądka i jelita. Dla osób ze słabym jelitem sposób jedzenia kapusty jest też bardzo ważny. Jeśli jelito jest mocno zapalone, należy jeść kapustę lekko ugotowaną, krótko podsmażoną albo gotowaną na parze, łatwiej się trawi.
Kiedy jelito jest już lepsze, można jeść kapustę surową albo wyciskać sok z niej i pić małą ilością, żeby zwiększyć efekt naprawy. Kiedy już wiemy, czego unikać i co jeść, podpowiem najlepsze posiłki w ciągu dnia, żeby odżywić jelita i skutecznie walczyć z zapaleniem. Na śniadanie należy priorytetowo traktować lekkie białko w połączeniu z łatwymi do trawienia warzywami. Jedno lub dwa jajka na twardo albo jajka sadzone lekko, zjedzone z lekko podsmażoną kapustą albo warzywami gotowanymi na miękko, to już wystarcza, żeby dać jelitom energię bez przeciążenia, pomaga ustabilizować cukier we krwi, zmniejszyć zapalenie i utrzymać sytość dłużej niż jedzenie chleba czy białej kaszy. Na obiad, to główny posiłek dnia, należy skupić się na naturalnym mięsie, rybach i dobrych tłuszczach. Niewielka, umiarkowana porcja wołowiny, ryby na parze albo piersi kurczaka ugotowanych prosto, zjedzone z warzywami gotowanymi albo gotowanymi na parze na miękko. Można dodać trochę awokado albo czystego oliwy z oliwek, żeby wspomóc wchłanianie składników odżywczych i pomóc jelitom nie być drażnionymi. Na kolację należy jeść jak najlżej. Jedna miska ciepłego bulionu kostnego, można dodać trochę warzyw gotowanych na miękko, jest bardzo idealne. Lekka kolacja pomaga jelitom odpocząć, sen jest głębszy, a ciało ma czas skoncentrować się na naprawie, zamiast ciężko trawić. Jeśli między posiłkami czujemy głód, zdrowe przekąski są całkowicie dozwolone. Mała garść orzechów albo pół awokado pomoże nasycić, zmniejszyć łaknienie słodyczy i nie zwiększy zapalenia. Unikamy słodyczy, słodkich owoców albo słodzonych napojów, bo szybko aktywują reakcję zapalną. Kiedy mówimy o takich zmianach w jedzeniu, w głowie wielu osób starszych pojawią się różne wątpliwości. Pierwsza trudność to brak czasu na gotowanie. Wiele osób musi opiekować się wnukami, robić domowe rzeczy albo wciąż pracuje, więc nie można codziennie długo stać w kuchni. Najprostsza metoda to przygotowanie z wyprzedzeniem. W weekend można ugotować garnek bulionu kostnego i podzielić na małe porcje do zamrożenia. Mięso i ryby można kupić, podzielić na porcje i zamrozić. Kiedy potrzeba jeść, tylko wyjąć, podgrzać albo bardzo szybko przyrządzić. Robiąc tak, cały tydzień prawie nie trzeba dużo gotować, a wciąż jemy dobrze. Druga trudność to jedzenie na mieście. Trudno wybrać dania niezapalne. Jedzenie na mieście nie oznacza, że poddajemy się. Ważne, żeby umieć wybierać dania.
Jeśli idziemy do baru mlecznego, proszę wybierać gotowane mięso, rybę na parze, gotowane warzywa, zupę z kości. Jeśli idziemy do restauracji, proszę zamówić dania grillowane albo lekko smażone, mało oleju, mało sosów. Jeśli jedzenie japońskie, grillowana ryba albo sashimi, to bardzo dobry wybór, tylko zmniejszyć ryż. Można śmiało powiedzieć w lokalu, żeby nie dodawać glutaminianu sodu, żeby nie dodawać cukru, powiedzieć raz to się przyzwyczai i nasze zdrowie jest najważniejsze. Trzecia trudność to myślenie, że jedzenie przeciwzapalne wymaga drogich składników. Nie ma wołowiny, to można używać jajek kurzych, udek kurczych, kości wieprzowe gotowane też bardzo dobre. Nie ma łososia, to jedzenie makreli, śledzia, sardynek też daje omega trzy. Czwarta trudność to, że na początku zmniejszania skrobi czujemy łaknienie i zmęczenie. To zdarza się wielu osobom. Przyczyna jest taka, że ciało przyzwyczaiło się używać cukru i skrobi jako głównej energii. Kiedy zmniejszamy, ciało nie zdąży się dostosować, to pojawia się uczucie łaknienia i zmęczenie. Sposób rozwiązania to uzupełnianie dodatkowych dobrych tłuszczów, jedzenie więcej awokado, oliwy z oliwek, oleju kokosowego. Różne orzechy pomogą utrzymać sytość długo, ustabilizować cukier we krwi i zmniejszyć łaknienie bardzo szybko. Wtedy ciało stopniowo przejdzie w stan używania tłuszczu jako energii i uczucie dyskomfortu zmniejszy się po krótkim czasie. Proszę nie przeciążać się od początku. Proszę zmieniać krok po kroku, priorytetowo, trwale. I po wysłuchaniu tego wiele osób powie, że już starałam się jeść zdrowo, ale dlaczego ciało wciąż boli, jelito wciąż słabe? Problem zwykle nie leży w tym, że się nie staramy, ale w błędach w jedzeniu, które sprawiają, że przewlekłe zapalenie staje się cięższe. Pierwszy błąd to jedzenie dużo owoców, bo myślimy, że to przeciwzapalne i lepsze. Owoce to prawda mają witaminy, ale nie każdy rodzaj pasuje dla osoby z przewlekłym zapaleniem. Wiele znanych owoców jak banany, winogrona, liczi, mango, arbuzy zawierają dość wysoką ilość cukru fruktozy. Kiedy jemy dużo, ta ilość cukru zwiększy obciążenie wątroby, pobudzi reakcje zapalne i sprawi, że jelito łatwiej się drażni. Należy wybierać owoce o małej zawartości cukru jak truskawki, jagody, kiwi i też jeść razem z posiłkiem, nie jeść na pusty żołądek, żeby uniknąć szybkiego wzrostu cukru we krwi. Drugi błąd to myślenie, że każdy jogurt jest dobry dla jelit. W rzeczywistości większość jogurtów sprzedawanych na rynku zawiera bardzo dużo cukru. Cukier jest ulubionym pokarmem złych bakterii.
Picie tych jogurtów to nic innego jak karmienie złych bakterii w jelicie, sprawiające, że zapalenie trwa dłużej. Jeśli używamy jogurtu, proszę wybierać tylko naturalny, bez cukru, z żywymi, dobrymi bakteriami i też nie używać za dużo, kiedy jelito jest jeszcze mocno zapalone. Trzeci błąd to myślenie, że dieta wegetariańska z pewnością jest mniej zapalna niż mięsna. W rzeczywistości to nie jest całkowicie prawda. Wiele osób jedzących wegetarianizm jest za bardzo zależnych od rafinowanych zbóż, przetworzonych produktów sojowych, tofu, sztucznego mięsa. Te produkty mogą zawierać wiele substancji trudnych dla wrażliwego jelita, trudno się trawią, sprawiają, że zapalenie po cichu trwa dłużej. Są osoby jedzące małą ilość wysokiej jakości białka zwierzęcego, które wracają do zdrowia dużo lepiej niż osoby jedzące wegetarianizm, ale jelito zawsze jest wzdęte i zmęczone. I tutaj chcę, żeby Państwo zapamiętali jedną podstawową rzecz. Wiele bólów, zmęczenia, zaburzeń trawienia czy osłabienia pamięci nie jest po prostu kwestią starości, ale zaczyna się od cichego przewlekłego zapalenia, a jego centrum leży w jelicie. Nie trzeba zmieniać wszystkiego w jeden dzień, tylko zacząć od następnego posiłku. Jeść trochę wolniej, wybierać trochę lepiej, słuchać ciała trochę więcej. Zdrowie nie leży w słoiku z tabletkami, nie leży w wieku, ale leży właśnie w naszych codziennych wyborach. Jeśli dzisiejsze treści były pomocne, proszę dać mi polubienie, zapisać się do kanału i włączyć dzwonek powiadomień. Jednocześnie proszę udostępnić to wideo bliskim znajomym, którzy mają bóle stawów, słabe jelita albo są zmęczeni jak Państwo. Jeśli macie pytania albo doświadczenia, którymi chcecie się podzielić, proszę zostawić komentarz poniżej, przeczytam i będę z Państwem. Życzę Państwu, żeby każdego dnia trochę lepiej rozumieć swoje ciało i zdrowieć z każdym dniem w sposób trwały. Do zobaczenia w następnych wideo.